Cześć! Zapraszamy Was na nasz filmik.
Z przygotowaniem do egzaminu.
Karej, siad. Super, brawo!
Karej, target. Super, target. Super, target. Super, target. Super, brawo!
Karej, leżeć. Super, wstań. Leżeć. Wstań. Leżeć. Super pies, brawo!
Obrót. Super. Obrót. Super. Pokłon. Brawo, super.
Karej, wstydź się. Brawo, super!
Karej. Noga. Noga. Super. Karej, stań. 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 Brawo, brawo.
Karej, pif paf! No super pies, brawo!
Leżeć. Turlaj się. Brawo, super pies. Karej, leżeć. Turlaj się. Brawo, super.
Karej, poproś. No super pies, brawo!
Karej, łapa. Cześć. Druga łapa. Cześć.
Karej, daj głos. Super, ślicznie.
Karej, kuku. Super.
Piątka. Super, brawo.
Mordka. Brawo, super.
Karej, zostaw. Super, okej. Karej, buzi. Super.
Karej, buzi. Super.